Cześć, z tej strony Tratka i witam Was na pierwszym odcinku na tym kanale. Jeśli Wam się spodoba ten materiał, zostawcie lajka i suba na tym kanale i zaczynamy. Tworzymy zawodnika. No i mamy tutaj jakichś różnych zawodników. Tak, nasz zawodnik będzie się nazywał Kamil. Nazwisko to będzie Błysk. Nasz zawodnik będzie miał pseudonim Błyskawica, bo będzie bardzo szybkim napastnikiem. Przynajmniej będziemy do tego dążyć. Jeśli się Wam spodoba taki materiał, to zostawcie dużo komentarzy, żebym wiedziała, żeby nagrywać więcej takich filmów. Numerem naszego zawodnika będzie 11. Będzie on pochodził oczywiście z Polski. No bo skąd by indziej. Mamy Polskę. No i dobrze, no to przechodzimy do zmieniania naszej postaci pod względem wyglądu. Dobra, zacznijmy od koszulki. Koszulka myślę, żeby była opuszczona. Rękawy zrobimy długie, żeby nasz zawodnik miał styl. Obcisłą koszulkę założymy. I tak, buty. Myślę, że weźmiemy sobie jakieś Nike. Ładne koreczki jakieś. Te będą ładne. Akcesoriów nie potrzebujemy. Fryzura to bardzo ważna rzecz. Nasz zawodnik wyglądał ładnie.
Dobra, myślę, że taka fryzura będzie ok. Kolor włosów. Może by tak zrobił blondyna takiego? Co sądzimy? No, może, może. O, albo takiego. Zróbmy jednak czarny. No dobra, mamy już ogarniętą twarz. Dobra, myślę, że teraz przejdziemy może do... W sumie najważniejsze rzeczy to już mamy. Myślę, że teraz dobierzemy sobie jakąś cieszynkę i styl biegania. Jeśli będziecie chcieli coś zmienić, to piszcie. Myślę, że nie będzie z tym problemu. O, myślę, że to będzie dobra cieszynka. No dobra, to mamy chyba stworzoną naszą postać. Myślę, że czysta karta. I tak. Moim zdaniem zaczniemy sobie w lidze polskiej. I robimy tak. Ja zamknę oczy w rzeczywistości i wylosuję jakiś zespół polski. Żeby było ciekawie. Dobra, zamykam oczy. No i wylosowała się Legia Warszawa. I Legia Warszawa będzie naszym pierwszym klubem. I przechodzimy teraz do treningu.
Dobra, pominiemy sobie tą grę w FIFA, chociaż raz widział tą stawkę. Dobrze. Myślę, że będziemy zbierać punkty duszy zespołu. No to jest moja decyzja, więc po prostu jesteśmy w Legii, ale nie mamy jeszcze żadnych rekomendacji, no bo nie graliśmy żadnych meczy, prawda? Mamy agenta Janina Jaworska. No i dobrze, mamy pierwszy mecz. Wchodzimy za zawodnika Wojciecha Urbańskiego w minucie 75 minucie. No dobra, tutaj mamy ładne podanie i czy będzie gol? Nie ma gola. No i niestety straciliśmy piłkę. Jeśli chcecie widzieć jakieś inne serie lub inne gry, to piszcie w komentarzach. Pomyślimy może jakiś Fortnite albo nie wiem, Minecraft, co byście chcieli. Piszcie sugestie. Oj, nasz zawodnik jest bardzo wolny. Ale uwaga, mamy pierwszego gola, proszę Państwa. Kamil Błyskawica strzelił pierwszego gola w Legii Warszawa. Piękny debiut i gol w debiucie. Czego chcieć więcej. No i dobrze, no to zaczynamy z dwoma bramkami przewagi dla Legii Warszawa. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Może coś będzie więcej, zobaczymy. Mamy eleganckie podanie, a więc biegniemy. Podajemy na skrzydło. O, piękne dośrodkowanie, ale niestety nie trafione w bramkę. Mamy podanie, mamy piłkę. Mamy piękne podanie. No i gol, proszę Państwa. 3-0. Rożny, ale niestety nie trafiony. Może jakieś dośrodkowanie? No niestety też nie wyszło. No i została niecała minutka doliczona. Myślę, że nic się już nie zmieni. No i koniec meczu. 3-0 dla Legii Warszawa. Gol debiutowy. Myślę, że bardzo dobry mecz.
No, podskoczyła nam ocena menadżera. O, mamy 6 punktów umiejętności. Umiejętności to są bardzo ważne. Bierzemy sobie też wytrzymałość, bo to też jest istotne. No i już na razie nie mamy więcej punktów umiejętności. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie go i do zobaczenia w następną niedzielę o 16:00.